Festiwal Wędrowania, która edycja i jakie są idee w ogóle tego festiwalu?
To jest piąta edycja, w zeszłym roku była przerwa, a idea jest taka, żeby przede wszystkim spotkać się z ludźmi, z, jakby skonfrontować artystów, a no i też jakby skonfrontować się z wsią, tak, bo jesteśmy na wsi, działamy na wsi. I też jakby pokazać ludziom przyjeżdżających na, przyjeżdżających na festiwal, pokazać miejsca na przykład takie jak Lniana Izba, tak, albo na, na Wiącce różne ciekawe rzeczy, różne warsztaty, Szkołę Wrażliwości u Ewy Skowerskiej i u Mariusza. No i pokazać te ciekawe miejsca, które jakby wywodzą się z tradycji, tak, tutaj kulturowej, właśnie z, z tego regionu. No i żeby ludzie mogli jakby dotknąć, chociaż zapoznać się, jak, jak to funkcjonowało kiedyś, jak to jeszcze funkcjonuje.
Tu się to zrodziła, ta myśl. I jakby od początku Dąbrowa była takim centrum. No, pierwsze edycje może były takie bardziej estradowe i wiele rzeczy działo się w Bodzentynie. Tu było tylko warsztatowo. Tutaj była Missa Pagana, tutaj była bajka o Lecilatym, wędrowna w terenie, więc tu było bardziej tak właśnie jak mówię, kameralnie. Natomiast w tym roku no, jest więcej i jest właściwie estrada jakby przeniosła się też i tu do Dąbrowy. Ale to, to chyba dobrze, bo, bo to jest takie miejsce, że warte, żeby tutaj zawitać, żeby tutaj jakoś spędzić fajnie czas i, i tutaj chcą artyści występować przede wszystkim i to jest to, to jest to najważniejsze, że dlatego właśnie te, te wszystkie wydarzenia takie duże, artystyczne właśnie są tym razem tu w Dąbrowie.
W Dąbrowie Dolnej robimy, tworzymy jarmark Cudoki, czyli artystów, którzy przedstawiają swoje rękodzieło artystyczne, robią jakieś pokazy.
Warsztaty, tak, no to właśnie się zaczęły teraz warsztaty gliną malowane. No i na bieżąco teraz przygotowujemy się do spektaklu Nie czekaj, leci laty.
Tak powiem, do osiemnastej piętnaście jest jeszcze trochę czasu. Dobra.
To nie działo się dawno temu, ani kiedyś tam. To się dzieje teraz. Tu. W górach nazywanych Łysymi i od prawieku czczonymi jako święte.
Gdzie tu? Tam ląduj! Lądujemy, lądujemy, to jest chyba znane nam człowiek.
Gdzie jest kostro? Może go trzeba wołać, tego starego.
Ja już wołałem i ja idę.
Pa. Słuchajcie, nie, nie, to wołajmy jeszcze raz, wszyscy razem.
Tak, pomóżcie nam, zawołajcie z nami.
Jeden mamlas się nawąchał i poszedł. Gdzie masz chłopa? Teraz się wzięła kochanka. A, no wiem. On cię zawsze miał na oku. Lecilatku, co byś zjadł? Ja to potem pani zapłaca. Dla lecilatka, żeby było. Proszę sobie wziąć, ty sobie weź.
Wybierz sobie słuszny kawałek.
I powiesz, Lecilatku, i powiesz nam, czy dobre.
Powiedz ten, który ci się podoba.
Nie zgrzyt życiu, kochał so. Wszystko miało się dopiero stać.
Pięknie, Kostropol. Ja nie wiedziałem, żeś ty jest poeta.
A dej pan spokój, dej pan spokój.
Człowieku.
Zajdzie pan ten tego. I tak dalej. I co dalej?
Chłopie, ty ino pisz.
Element.
Też byś się tak lecilatko tutaj pobujał, polatał, wiesz? O, lecilatko.
To jest bajka, gdzie się nie mówi o zimnie.
Ale przez ile lat będę się
Zimno nie stanowi problemu, jest zawsze rozwiązane.
To jest może coś co?
A, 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 a nie widzieliście pani krasnoludków może Dąbrowy?
Właśnie.
Krasnoludki w Dąbrowie, tralalala.
Krasnoludki? Gdzie są?
No.
Będzie ich tu pełno.
Opa, żeby go podrzucił do, do góry, będzie pan, żeby a tu leci tak, tak skrzydełkami musi ruszać i poleci.
A czyż ta chłop? Zaraz świata nie będzie, to to jeden chłop. Ludzie, chodź tam. A, a znowu na, na święty Jana, jak świecą świętojańskie roboki, to wam obrodzo, orzechy, grzyby, kapustę, kapusta i ziemnioki.
I ziemniaki.
I tego roku były świętojańskie roboki, patrz tam, ile orzechów jest na orzechu, i ziemnioki, i wszystko jest, a grzyby będą.
My tu gadu gadu, a, a młem?
O!
Co z tym młemem?
Ano, ludzie!
Idźmy się rozprawić z młemem raz, a dobrze.
Jest, jest prawdopodobnie nie
Dzieje się, tak jak to tu w Leśniczówce. Może się coś wydarzy też takiego, co <laughs> nie jest przewidziane w ogóle w programie, bo jest to takie skupisko różnych osób, różnych artystów, że to jest zawsze nieprzewidywalne. Jakiś tam program ramowy jest, ale co się tak naprawdę wydarzy do końca, to pewnie tego nikt nie wie. Natomiast no, jest jeszcze jutro i pojutrze, więc są jeszcze dwa dni. Jutro, tak jak mówię, otwierają się te pracownie i można powędrować do różnych miejsc w Górach Świętokrzyskich. I jest i Zagnańsk, i Bliżyn, czyli rozrzut mamy już w tej chwili dosyć duży, ale jest i Wiącka, jak zawsze, która się tam do nas dołącza. No i jest też Szklany Dom, który się przyłącza i tam, tam koncerty wieczorem, takie kameralne też duety poetyckie. Także jutro taki dzień wędrowny i, i taki może bardziej na skupieniu. Natomiast w sobotę znowu szaleństwo koncertów przeróżnych tutaj właśnie w Dąbrowie. Wiele różnych zespołów, i Jaźna, i Nowica dziewięć, no i Radek Nowakowski z Mietkiem Litwińskim w takim zupełnie nowym projekcie, więc no i przyjeżdża Margot z Niemiec, więc ona też będzie występowała w Szklanym Domu, ale też i tutaj. Także bardzo muzycznie w sobotę, takie zakończenie festiwalu muzyczne, tu pobycie też razem.
Festiwal to nie tylko rękodzieło, to nie, nie tylko spektakl, czyli baśń Nie czekaj leci laty, ale także i muzyka.
Mhm. Wystąpią cudoki, tak? To są kuglarze, którzy tutaj właśnie już yy, pracują z dziećmi, tak? Uczą ich różnych sztuczek kuglarskich, takich cyrkowych i będą prowadzić różne zabawy. Za chwilę dojedzie do nas Mateusz Kowalski z kapelą. Będą warsztaty tańca i to będą grać głównie oberki jakieś z tego regionu.
Repertuar ten, który dziś graliśmy, pochodzi od pana Stanisława Witkowskiego, czyli dziadka Damiana, który jest klarnecistą i jednym z braci Witkowskich, czyli członkiem kapeli Braci Witkowskich z Kaliszan. Z Kaliszan.
Kaliszan.
Jest coraz więcej ludzi, którzy, którzy, którzy tańczą do tej muzyki, bo po to ona jest. I no, gramy ile się da i coraz więcej ludzi tańczy. Jest coraz więcej imprez tego typu.
Byliśmy teraz przez tydzień tutaj niedaleko we wsi Sędek na imprezę, na, na imprezie, która się nazywa Tabor Kielecki. I tam na zabawy przychodzili wszyscy, cała wieś właściwie. Mimo że były żniwa, to wszyscy po robocie przychodzili. A uczestnikami imprezy głównie byli ludzie młodzi, więc był taki, taki miks wiekowy. Właściwie cały przekrój wiekowy się tam pojawiał.
Robimy taki spektakl plenerowy, no i będziemy tutaj, znaczy wędrować. Ale
To jest bardzo proste, bo teraz jest proste, bo już jest zrobione, ale najgorzej to przy, przygotować. Wszystko. Te nitki poukładać, bo teraz to już jest proste wszystko. Krosno tkackie kiedyś na wsiach było bardzo popularne, ponieważ ludzie y, byli samowystarczalni. Oni tkali bieżniki, chodniki, kilimy, narzuty różne, płótno, naworki. Trudno to było kupić w sklepie. Druga sprawa, że nie mieli za co, bo na wsi było ciężko. Byli, właśnie wszystko było wykonywane na tych krosnach. Ty, mama, będziesz robić? Będziesz tkała? Nie wiem. No na pewno będziesz. Takie dzieci. Ile masz lat?
Moja pasja do tkania to jest taka jakby po prostu była już takie rodzinne, to przechodziło z babci na mamę, z mamy na mnie, no i teraz moje wnuczki, ponieważ, no jak mówię, dawniej moja mama to tkała i wszystko robiła, było ich sześcioro, wszyscy y, musieli być y, ubrani, nawet robili, y, jak to mówią, spodnie, spódnice, koszule lniane, no ja jeszcze mam koszulę lnianą taką, no i, i po prostu y, moja mama tkała, ja jej pomagałam i ja po prostu teraz to kontynuuję i bardzo to lubię i ja po prostu nie mogłabym bez tego żyć.
Góry Świętokrzyskie to przypadek, że akurat tu?
Nie, nie, nie przypadek. Nie, ja, ja stąd pochodzę, mieszkam w Warszawie od piętnastu lat, ale pięć lat temu przyjechałem właśnie w to miejsce i zauroczyłem się tym miejscem. Tu jest jakaś dobra energia, spotyka się dużo ludzi. Dzięki temu, że stowarzyszenie ma tu swoją siedzibę, to jakby jest to przestrzeń otwarta i dla artystów, i dla ludzi, którzy no, jakby robią ciekawe rzeczy z pasją i, i tu jest jakby taki, w tym miejscu jakby się to, to wszystko kumuluje, tak? Że, że, że to, to z takich spotkań zazwyczaj coś, coś fajnego wynika.
Nie zależy nam na masówce, bo takich imprez masowych jest mnóstwo i, i myślę, że, że tu mają gdzie no, ludzie czy turyści, którzy przybywają w Góry Świętokrzyskie, mają co wybrać, jeśli chce, zależy im właśnie na takich imprezach masowych. Natomiast jest mnóstwo osób, które szuka właśnie takiego kameralnego spędzania czasu, bezpośredniego kontaktu z artystą, sam, samemu jakby tworzenia czegoś, bo tu jest taka szansa, można przez to, że, że jest tak blisko, jest się z artystami, można wspólnie coś tworzyć razem. I, I taka była też idea tego festiwalu od początku, że pokazujemy właśnie takie miejsca, gdzie artyści otwierają swoje pracownie, swoje miejsca, gdzie tworzą i publiczność jakby może bezpośrednio z nimi się skontaktować, rozmawiać, wspólnie coś tworzyć. Tak normalnie nie ma takiej okazji, więc to jest ten czas tego festiwalu, że właśnie otwarte są te miejsca i można tutaj wspólnie coś stworzyć. Niszowy, bo jak mówię, no wiele osób jednak, jest są osoby, które nie lubią takich masowych imprez i, i wolą właśnie w ten sposób coś takiego innego, inną tą sztukę, może undergroundową, tak to nazwijmy, ale właśnie taką niszową, taką źródłową, bo tutaj jednak to wszystko ma bardzo silny związek z przyrodą, z naturą, no cała ta sceneria tu, więc wszystko się odbywa raczej w przestrzeni i, i, i jest to bardzo silnie powiązane ze sobą.
Polacy monolitu narodowego oczekiwali, a otrzymali świadectwo bioróżnorodności swojego trudnego bytowania. Weźmy takie obelgi. Ten dudowy, ten pastoralny, ten orientalny, ten słowity Pragi. Weźmy takie obelgi. Co jest współczesną ludowością? Jazz, disco, folk, rock. Co jest współczesną ludowością?